Widzowie, pokażę wam fajną ciekawostkę. Tu mam fajny taki zegarek profesjonalny, który mierzy tam powiedzmy czas i powiedzmy taki fajny i też mierzy ciśnienie, taki jest dobry, no. Tutaj, ponieważ się go tu ten tutaj się go włącza fajnie. Możesz nim sobie go tak obiegać. O, to jest taki smartwatch, no, dobrej generacji. Ten smartwatch to się to ładuje. Fajny, profesjonalny, elegancki. No. Bateria tu długo trzyma. O, fajny, fajny zegareczek, smartwatch. No i on się bardziej tak, to jest taki, to jest taki zegarek, że po prostu z nim można biegać. No, może ci mierzyć czas, może ci mierzyć nawet jakie masz ciśnienie, czy tam powiedzmy, no, to jest taki dobry, taki jakościowy zegarek, no. O, taki o, fajny, o, elegancki, profesjonalny, no. Tutaj się go ładuje, fajnie, no, niezniszczony, w dobrym stanie, o, to jest dobry zegarek, fajny, no. Bardziej taki on jest przyzwoity, ten zegarek. Tutaj nim można, tutaj można sobie mierzyć nawet, to jest takie tutaj coś podobnego, jakbyś mierzył ciśnienie. Tu są takie o, masz to na ręce i to ci mierzy, ile ci tam, no ile tam masz, takie mierzy ci to ciśnienie, no ile tam masz, tam po prostu na przykład jak biegasz, to ci to mierzy, to fajne jest. O, każdemu to polecam. To jest taki fajny, mówię no, technika bolsza i do przodu. No, teraz tak o, masz takiego smartwatch, zegarek, on nawet ma, nawet włączasz sobie takie coś, biegasz, fajnie. O, to ja mam takie coś teraz. Gdzieś tam sobie na przykład, czy mogę sobie biegać, włączam. I on jest bardziej taki profesjonalny. No, to są takie zegarki profesjonalne, bardziej takie jakościowe.
I one bardziej są takie, że po prostu w sobie mają dużo takich funkcji. No. Fajny, jakościowy zegareczek, fajny, no. Tutaj, jeśli on się fajnie prezentuje, no, kładę sobie go tego na rękę, zakładamy, fajnie, o, fajnie się tego, on się będzie fajnie prezentował, bo to jest taki niezniszczony, w dobrym stanie. No, dzisiaj byłem fajnie na targu, to sobie takie coś fajne, takie cudo upatrzyłem. Mówię, wezmę sobie, mi się to przyda, takie coś i no, teraz to jest takie, że mogę sobie teraz mierzyć takie, że ciśnienie, gdzieś biegam, czy nawet czy na ćwiczenia idę, czy tam gdzieś tam fajnie, czy gdzieś tam podnoszę jakieś, czy tam tego biegam fajnie, no, fajne to jest, o, przyzwoita rzecz, fajna, ciekawostka, no, każdemu to polecam. Teraz to już nie trzeba sobie tam jakiegoś tam takich kupywać specjalnie takich tych. Teraz masz to dwa w jednym, z zegarkiem. Masz smartwatch, zegarek, możesz sobie patrzeć tu godzina, włączasz sobie czas, czy nawet możesz sobie ciśnienie zmierzyć. No, nie trzeba sobie za żadnych tam preparatów kupywać, żeby mierzyć ciśnienie. No. Do tego jest smartwatch i on fajnie mierzy. No, ile masz tam, powiedzmy, ile masz tam stan ciśnienia, czy tam, powiedzmy, czy nie masz za wysokie ciśnienie, czy tam możesz sobie na czas określony dać do biegania. No, jest tu dużo funkcji. Warto takie coś można sobie zakupić, taki fajny zegareczek. No, nie trzeba sobie właśnie takie coś, o. Teraz może się każdy takie coś fajnie czy rzucić na takiego fajnego smartwatcha. Fajny zegarek. Dużo ma funkcji. No. Można sobie takie coś to zakupić w każdym sklepie, no. No. Ja to tego zawsze sobie jak wstaję, to zawsze jadę sobie na rynek, pomagam tam u kolegi tam handlować wszystkim. Wiadomo, no teraz święta idą, to coś tam trzeba pomagać. No, no. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.